Cześć, tu Mamik, zapraszam na kolejne 12 potraw. Tym razem na prośbę Waszą będzie o starszych grach euro, czyli takich klasykach bym powiedział. Jakieś gdzieś tam widełki przyjąłem 10 lat, kilka wyjątków jest, chyba 3 bodajże, gdzie jest tych lat ciut mniej. Zakładam, że jest 2025 rok, już tam o ten parę dni się nie będziemy kłócić. 12 gier, które ja uważam za takie dobre klasyki euro, a więc zapraszam. Pierwsza gra ma przejrzyste i proste zasady, jest z 2013 roku. Pozwala dosyć szybko usiąść do stołu każdemu graczowi, który ma zapał do gry. Jest to Concordia. Gra, w której mamy karty na ręce. Każdy startuje z taką samą liczbą kart i akcji na tych kartach i będziemy sobie planować na dłuższą metę, jak tutaj to wszystko rozwinąć. Będziemy też zdobywać karty, które pozwolą nam mieć inne akcje bądź zdobywać punkty zwycięstwa. Też musimy patrzeć, w którą stronę przeciwnicy się rozwijają. Dosyć fajnie to wszystko działa. Gdzieś tam nawet wyszedł dodatek solo, leży na półce, tak samo jak gra, muszę Wam ją przedstawić, ale jeśli szukacie takiej prostej gry z głębią, jest to Concordia. Kolejna gra jest z 2016 roku, czyli ten wyjąteczek, o którym Wam mówiłem. Jest to Scythe, czyli gra, która alternatywna rzeczywistość, Europa Wschodnia, różne frakcje, tak, ale gra summa summarum jest dosyć prosta, w której będziemy sobie zagrywać na naszej planszetce akcje, tak. Musimy przeskakiwać tym piątkiem, chyba że gramy jedną frakcją, która nie musi przeskakiwać, zdobywać mechy, kontrolować i to wszystko ścigamy się na punkty, ale gdzieś tam w tle mamy ten zasoby tych naszych pracowników, które musimy umiejętnie rozmieszczać na planszy, żeby pobierać później zyski z tego wszystkiego, budować budynki, jak najwięcej terytorium zająć. Możemy też walczyć, ale to nie zawsze nam się opłaca, musimy dwa razy powalczyć, żeby zdobyć gwiazdki, chyba że też jesteśmy jedną frakcją, która jest nastawiona na to. Dosyć to wszystko działa, są dodatki, jest kampania, wyszła też inna gierka w tym świecie, ale Scythe jest takim moim zdaniem klasykiem, który warto chociaż zagrać. Kolejna gra to Puerto Rico, gra z 2002 roku, ale miała reedycję, także ze spokojem dostaniecie ją. Gra, w której będziemy plantatorami, będziemy mieli nowy świat, sobie rozwijać naszą wioskę, punktować tam dosyć fajnie, ale najfajniejsza w tej grze jest mechanika podążania, czyli jeśli zagrywamy jakąś akcję, Wszyscy gracze mogą podążyć za tą, ale czasami musimy uważać, bo ta akcja może być bardziej korzystna dla naszych przeciwników. Plus dosyć fajnie się tam wszystko zmienia, czyli musimy ciągle reagować na to, co tam się dzieje. A więc Puerto Rico, jeśli chcecie, możecie nawet sprawdzić na BGA tą gierkę. Kolejna gra i kolejny wyjątek, 2016 rok, Terraformacja Marsa, czyli taki klasyk klasyków, gra z toną kart. Na kartach mamy akcje, które będziemy sobie zagrywać, rozbudowywać sobie to tablo po to, żeby skolonizować Marsa bądź inne planety, w zależności jaki tam dodatek macie. Skolonizować, czyli mamy temperaturę, mamy powietrze, mamy wodę i to musi się wszystko tam zgrać, żeby gra się zakończyła, tak? Teraz są dwa typy graczy w tą grę, tacy jak ja i Litka i tacy jak inni, bym powiedział. Ci inni, czyli rozwijają sobie ten silniczek, rozkładają sobie tego pasjansa, karty tu, tam, nie skupiają się za bardzo na tych czynnikach, tylko sobie robią swoje, żeby później jak najlepiej to wszystko się zazębiało, jak najwięcej punktów miało. I ten drugi typ graczy, taki jak ja i Litka, gdzie ścigamy się po prostu, żeby te cele wykonać i ta gra dosyć szybko się kończy, tak? Także możecie tę grę różno jako grać, możecie się rozwijać, bądź możecie sobie grać jako wyścig. Mamy tam cele też, nagrody, osiągnięcia, dosyć fajnie to wszystko działa i to wszystko jest takie zawarte w tym silniczku, który sobie tam napędzicie, zbudujecie. Ostatni wyjątek 2016 roku, czyli trzy wyjątki były Great Western Trail, czyli pędzenie krów. Mamy całą trylogię, tak? Nie wiem, czemu ta ostatnia część wyszła z owcami, ale mniejsza z tym. Na kanale gdzieś macie tą pierwszą część, drugą też Wam muszę nagrać. Gra, w której będziemy sobie pędzić bydło przez Stany, zahaczając budynki swoje, nie swoje, te co są narysowane i odpalać tam akcje, tak? Będziemy rozwijać swoją rękę, czyli kupować nowe krówki z różnymi kolorkami i wartościami, po to, żeby później je jak najlepiej sprzedać, jak najwięcej punktów zdobyć. I to wszystko będzie tam sobie grało się, zazębiało, plus będzie nam się odliczał nasz tutaj za każdego przejechanego kowboja, czyli tego dostawę, będzie nam się odliczała, gra się będzie kończyć. Dosyć sprytna, fajna gierka z mapką. Możemy też sobie dołożyć dodatek, gdzie będzie nam się rozwijać dalej. Możemy zagrać w inną wersję, czyli w Argentynę, gdzie mamy inne rzeczy już tam do robienia, ale trzon gry jest cały czas ten sam. A więc Great Western Trail możecie sobie nawet sprawdzić na kanale, jak to wszystko tam działa.
Kolejna gra jest z 2012 roku, jest to Terra Mystica. Gra, która ma 14 ras, każda rasa ma inne tam swoje właściwości, inny teren zajmuje, bo w grze będziemy wystawiać swoje nasze budyneczki na teren. Jeśli ten teren nie jest dostosowany do nas, musimy go przerobić sobie. Później ten budynek możemy ulepszać, zwiększać, będziemy mieli moce, żeby odpalać inne akcje, inne bonusy, ale summa summarum chodzi o to, żeby wszystko jak najlepiej punktować. Co rundę też będzie za coś innego punktowane, na przykład za kopalnię, będziemy się starać w tej rundzie jak najwięcej kopalni zbudować i tak dalej, i tak dalej. A na podstawie tej gry wyszło też kilkanaście innych podobnych, mniej podobnych. Taka ciut wyżej dla mnie to jest projekt Gaia. Gdzieś tam macie zresztą wszystkie te odnóżki Terra Mystici na kanale, możecie sobie sprawdzić. Projekt Gaia w kosmosie jest ciut cięższy, chyba najcięższy z tej całej serii. Później macie Terra Novę, która jest taka troszkę okrojona, chciał wersją demo. Era Innowacji, która jest ostatnią wersją, czyli to jest taka Terra Mystica z bonusami z projektu Gaia, plus dodane troszkę. No i gdzieś tam inspiracja do tej gry było klany Kaledonii, ale ona tam ma troszkę pewne rzeczy gdzieś tam się nie zbalansowały. Kolejna gra jest z 2015 roku, Food Chain Magnate, czyli Splotter, ciut cięższe gry. Gra z fajnymi graficzkami na kartach, bo na planszy już nie bardzo. Lata 60., czyli te graficzki takie amerykańskiego stylu tych lat 60. Będziemy mieli knajpkę, jedzonko i będziemy sobie zagrywać to wszystko, tak? Mamy pierwszą fazę restrukturyzacji, czyli będziemy sobie układać tę drabinkę akcji, czyli tak szefa, tak, i kolejną niżej, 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 niżej. Później najważniejsza część, czyli od 9 do 17 mamy fazę składającą się z kilku kroków. Mamy fazę zatrudniania nowych pracowników, awansowania ich. Mamy też zasięgi, czyli marketingi. Tak, później mamy przygotowanie jedzenia i napojów. No i piątym krokiem możemy nowe domy sobie założyć. To wszystko się tam dzieje. No po to, żeby w fazie obiadowej mieszkańcy miasta wychodzili z domów i mogli sobie coś tam zjeść, za co będziemy dostawać pieniążki. No jak się pieniążki skończą, to gra też się kończy. Dosyć ciężka gierka w tym wszystkim, gdzie sobie będziemy to wszystko planować w założeniach. Ja polecam Wam ją sprawdzić. Gdzieś tam wyszedł dodatek ketchup chyba w tym roku.
Kolejna gra jest z 2014 roku, Spielworksa, gierka La Graja, gdzieś tam wyszedł nawet teraz kickstarterowa reedycja tej gry. Mamy małą farmę, którą będziemy sobie rozbijać, żeby zdobywać punkty zwycięstwa oczywiście. A je zdobywamy na dwa rodzaje. Możemy zapełnić budynki rzemieślnicze, bądź sobie zapełnić wózek na swojej farmie, tak? I to wszystko fajnie tam działa. Tutaj musimy ostrożnie to wszystko planować, obserwować naszych przeciwników, co tam się dzieje. No ale w grze mamy też kości i karty. Tutaj będą nam psuły robiły swoje kaprysy. Kolejna gra jest z 2008 roku. Tak prosta jak Concordia. Jest to Stone Age, czyli epoka kamienia. Gra, w która po prostu będziemy sobie, brzydko mówiąc, mielić to wszystko po to, żeby zdobywać, budować budynki. Jaskiniowcy, będziemy wysyłać ich odpowiednią ilość w odpowiednie miejsce, jest mnożona razy wynik kości, tak, po to, żeby później sobie zbudować nasze budynki, żeby one nam punktowały. Do tego są karty, które będziemy sobie mogli mnożyć, są to mnożniki odpowiednich rzeczy, czyli za ludków, za domki i tak dalej, i tak dalej. Do tego będziemy mogli sobie rozwijać naszą tutaj farmę, zdobywać nowych pracowników. Dosyć fajnie to wszystko działa w prostej, starej gierce. Możecie ją sobie sprawdzić na BGA, jak to wszystko hula. Na pierwszy rzut oka może ona się wydawać śmieszna, ale uwierzcie mi, jeśli ją poznacie, gdzieś tam zakumacie, jak to wszystko działa, jak to wszystko można szybko się napędzać, to polubicie tą grę. Kolejna gra jest z 2012 roku. Jak oglądacie ten kanał, wiecie, że tą grę bardzo lubię. Jest to Keyflowers, czyli gierka dosyć prosta, nie każdy tam ją lubi z pewnych rzeczy. Dosyć dużo mechanik ma, bo mamy mechanikę licytacji, budowania, przynoszenie, transportowanie, także trochę tego mamy. Gra ekonomiczna, możemy blefować, kombinować, psuć. A gra jest bardzo prosta, bo mamy fazę licytacji, gdzie możemy sobie wystawiać ludków w odpowiednim kolorze do licytacji. W tym samym czasie ktoś inny może sobie coś robić na swojej planszetce, czyli przynosić surowce, zdobywać surowce. Ktoś inny może wysyłać robotników na naszą planszetkę po to, żeby nam blokować, zdobywać swoje i tak dalej, i tak dalej. Także dosyć fajna gierka. Dużo blefu, dużo strategii, dużo taktyki. Cała seria Keyflowersów też wyszła, macie na kanale dosyć dużo tego. Ja polecam Wam sprawdzić, jest na BGA, możecie zobaczyć, jak ta gra działa, a gra jest dosyć prosta.
Kolejna gra jest z 2002 roku. Cała trylogia wyszła, ale ja polecam Wam tą wersję, która jest w wersji Deluxe, czyli tą ciut młodszą, którą Portal wydał u nas w Polsce, malowana przez Iana O'Toole'a. Jest to Age of Steam, właśnie w wersji Deluxe, tej ostatniej. Tam macie 6 map, aż każda mapa ciut innej działa. Jest tam też tryb solo. Gra, w której będziemy sobie rozwijać naszą tutaj sieć kolejową, po to, żeby dotrzeć do najatrakcyjniejszych towarów, ale też musimy sprawdzić, czy nasz tabor, czyli pociągi, mają taką moc, żeby ten towar dojechał do odpowiedniego celu po naszych torach bądź po torach przeciwnika, ale też to tak za bardzo się nie opłaca. Musimy sprawdzić, która rozwiązanie nam się najbardziej zwróci, ponieważ mamy wierzycieli, czyli kredytnik, jaki zaciągnęliście, który będą nam pobierać pieniążki. Dosyć to wszystko jest fajnie zawarte w takiej kompleksowej gierce. To nie jest osiemnastka, tutaj nie mamy akcji, ale to wszystko fajnie działa w Pick Up Delivery. A więc tutaj mamy wszystkie 12 gierek, jakie Wam zaprezentowałem. Zabrakło, jak zauważyliście, kilku fajnych tytułów, które szanuję. Na przykład Power Grid, czyli wysokie napięcia, 2004 rok, ale on się nie zmieścił, jest dosyć specyficzny i nie każdy lubi zielonego ludka. Także zabrakło gier Vita Lacerty, tutaj najbardziej szanuję On Marsa, który by mógł się tutaj wbić, ale jest za młody. Barrage tak samo nie wskoczył na tą listę. Jeśli wy macie gry, które chcecie polecić komuś, ciut starsze, euro, gdzieś tam 10-9 latek mają, a ja nie wymieniłem, dajcie znać w komentarzu. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.